No i siemanderko. <coughs> Chciałbym wam pokazać mojego bohomaza. <laughs> Stało to już chyba z 7 lat nieużywane. Skonstruowałem to kiedyś, bo <laughs> sąsiad u mnie po sąsiedzku wycinał gałęzie od swoich drzew choinkowych i było tego od groma. Ja mu kazałem te wszystkie gałęzie wrzucić do mnie na działkę, no i wtedy sobie zbudowałem taką sieczkarnię do mielenia tych wszystkich gałęzi. Tutaj wszystko z blachy szóstki. Tutaj nawet żem tego nie zabezpieczał, żeby <laughs> sobie ręki nie wsadzić. Także jeszcze to jest temat tak zwany rozwojowy. Silnik 11 kW, czyli jakby dołożyć skrzydła, to by to poleciało nawet. No i nazbierało mi się gałęzi. Wyciągnąłem, trochę odkurzyłem, tak jak widać. No i chciałbym wam zaprezentować, jak to tutaj chodzi. Konstrukcja bardzo prosta. W środku wiruje wałek razem z dwoma ostrzami. A tam nawet nie widać tego. No i mniejsza z tym. Wiruje wałek z dwoma ostrzami. Tnie to wszystko na drobne kawalątki. W zamyśle miało być to zrobione do pieca na takie chipsy do drewna z podajnikiem, ale jak to powiadają, kurczę, życie zweryfikowało plany. No i tutaj to zostało, stoi sobie silnik nowy, 11 kW. Jeszcze praktycznie rzecz biorąc tutaj dopiero w tej maszynie to używany może, ja wiem, z 10 godzin parę lat temu. No i teraz miejmy nadzieję, że to zaskoczy i pokażę, jak tutaj to działa. Jeszcze się to... Oj. Kręci się. Kręci się. Także zaskoczy na pewno i będę ciapał gałęzie. Wtyczkę muszę tylko wymienić, bo jeszcze stara aluminiowa, a już u mnie wszędzie plastikowe. Także wymieniam wtyczkę i pokazuję, jak to chodzi. Także na razicho. No i dobra, wtyczka zmieniona. <laughs> Kilka lat to stało. Nie wiem, co po tym czego można było się spodziewać. Ale patrzymy, czy to <laughs> będzie pracowało. Także załączam. Chyba moje bezpieczniki wysiadły. <laughs> Ale widać, że się w dobrą stronę kręci. Także idę włączyć bezpieczniki i włączamy jeszcze raz. Dobra, przełożyłem na mocniejsze gniazdo. <laughs> Zobaczymy teraz. Także włączam.
No i na mocniejszym gnieździe tak samo dupa. No i dobra, okazało się, że we wtyczce <laughs> tej, która jest podłączona do gniazda domowego, się okazało, że tam kable źle podłączane były. Teraz już to wszystko działa, także odpalamy. No i tak, działa jak marzenie. Także działa jak marzenie, także wyprowadzam <laughs> sieczkarnię. No i będziemy szatkować gałązki. Także zapraszam na szatkowanie gałązek z mojego sadu. Także mam tu tyle gałęzi z mojego sadu nazbierane. No i co? Będę szatkował to. Jak nic.
No i tak, tyle sobie odebrałem jeszcze drzewa do wędzenia z tych moich krzakulców. Tutaj stare drewno z czereśni do wędzenia. No a tutaj z tych wszystkich krzakulców sobie naśrutowałem tyle o tych chipsów. Także są 4 wory.
Przez lato to wyschnie i pójdzie w piec w warsztacie. Także jeszcze pokażę maszynę, jak stoi w garażu. No i będziemy się żegnać. No i tak, maszyna zaparkowana. <laughs> Zdała jak zwykle egzamin. Nie jest jakiś to tam super piękny sprzęt, ale jak to powiadam, ja zawsze to nie ma wyglądać, to ma działać. No i działa. <laughs> Także generalnie rzecz biorąc, kilka lat to stało. Pora będzie chyba tutaj te wszystkie śruby porozkręcać. Zdjąć tutaj tą pierwszą czołową blachę. Przejrzeć noże, bo na pewno wymagają już ostrzenia. Są wykonane one ze stali sprężynowej, czyli popularnego resora. Przeostrzyć, złożyć z powrotem i będzie dalej działała. Silnik jest tak wielki, o tak potężnej mocy, że gdyby tylko, tak jak już wspomniałem na początku, dodać temu skrzydła, to by zaczęłoby to latać. O, tutaj jeszcze Wam chcę pokazać przegląd moich wędek. Ta u góry to jest moja pierwsza wędka. Na dole następna wędka. Jeszcze bambusy. A tutaj już pod spodem bardziej nowoczesne. A ta tutaj na dole akurat teraz <laughs> w eksploatacji. Czasami sobie gdzieś na jakieś jezioro pojadę i sobie powędkuję trochę. No i dobra. Żeby nie przeciągać tej luźnej dywagacji na temat maszyny śrutującej, <laughs> chipsującej krzaki z mojego ogrodu. Co? Na razie dajcie suba, dajcie palucha w górę. No i siemandero, do następnej wizyty u mnie w warsztacie. Na razie.